Najczęściej obrywa się tutaj politykom, różnym, tym rządzącym, opozycyjnym, Misiewiczom, Pisiewiczom, platformersom, dosłownie wszystkim. Ale bardziej intrygujące, bardziej interesujące jest to, skąd oni się biorą, jaka jest geneza, gdzie jest ów grzech pierworodny, że tak naprawdę mamy polityków do bani. O co mi chodzi? O wyborców, o tą bezmyślną, często koniunkturalną, cyniczną masę, którą znany filozof José Ortega Gasset, autor Buntu Mas, określał mianem, a właściwie mówił o niej, nie ma już bohaterów, jest tylko chór. To, co kiedyś było tylko ilością, a więc tłum, dzisiaj jest wspólnotą wyborczą. I właśnie dlatego prawda, mądrość w konfrontacji z polityką zazwyczaj przegrywa. Ludzie mądrzy, utalentowani, wybitni, oni w polityce najczęściej długo miejsca nie zagrzeją. I właśnie dlatego mądrość, prawda, roztropność w konfrontacji z polityką najczęściej przegrywa. Politycy uczciwi, wybitni, utalentowani najczęściej długo miejsca w polityce nie zagrzeją. Inaczej mówiąc, gorszy pieniądz, gorszy pieniądz społeczny wypiera ten lepszy społeczny. Kiedyś ukuto teorię prawdy subiektywnej, a więc prawdy, którą społeczeństwo chętnie przyjmie, zaakceptuje, uwierzy w nią, ale pod warunkiem, że jest zgodna z wyobrażeniami, z wyobrażeniami społeczeństwa. Według teorii dysonansu poznawczego Leona Festingera ludzie nie akceptują tego, co burzy ich spokój psychiczny, co nie jest zgodne z ich harmonią poglądów. Chętnie zaakceptują to, co jest zgodne z tym, jak sobie w głowie poukładali świat. I właśnie dlatego bardzo chętnie wierzą we wszelkiego rodzaju bzdury i opowieści polityków, środków masowego przekazu. Ale do rzeczy, do ziemi, do bazy, o co mi właściwie chodzi. Prezydent Andrzej Duda ogłosił, że chce konsultować konstytucję, fundamenty państwa, ustrój państwa ze społeczeństwem. Opozycja postanowiła na marszu wyprowadzić ludzi na ulicę, uznając, że trzeba skonsultować, odwołać się do narodu. Ale to jest jakieś wariactwo, to jest pomieszanie z poplątaniem. Społeczeństwo nieoczytane, powiem kolokwialnie, niekumate, wybiera polityków jeszcze bardziej nieoczytanych, a teraz ma być konsultantem w kwestiach fundamentalnych, w kwestiach konstytucji, w kwestiach ustroju państwa. O co mi chodzi?
Dla mnie najważniejszą, znacznie ważniejszą kwestią, wa- znacznie ważniejszym badaniem niż badania opinii publicznej, badania popularności partii politycznych, badania popularności polityków, są badania czytelnictwa. Co roku Biblioteka Narodowa przeprowadza badania w zakresie czytelnictwa społeczeństwa polskiego. I te ostatnie badania są zatrważające. Okazuje się, że sześćdziesiąt trzy procent społeczeństwa, sześćdziesiąt trzy procent Polaków nie przeczytało w ubiegłym roku żadnej książki. Tylko dziesięć procent Polaków, w tym znaczna ilość to studenci i uczniowie, przeczytała w ciągu roku więcej niż siedem książek. I teraz najważniejsze, zatrważające, dramatyczna informacja, czterdzieści trzy procent społeczeństwa nie czyta na co dzień tekstów dłuższych niż trzy strony. I ci ludzie mają być konsultantami prezydenta, instytucji państwowych w kwestiach fundamentalnych dotyczących konstytucji. Ludzie, którzy nie czytają, nie mówię już nawet konstytucji, ale nie czytają książek. Więcej, w miejsce śmiałych politycznych tez, kreowania wizji pojawią się przyciski, guziki, które będą obsługiwane przez społeczeństwo obywatelskie, które inteligencją, poziomem intelektualnym nie będzie znacznie odbiegało od poziomu swoich przodków z jaskiń. Społeczeństwo, z którym prezydent Andrzej Duda chce konsultować konstytucję oraz ustrój państwa, unika orki myślenia oraz siewu refleksji. Wybiera Epikura sławiącego przyjemności stołu, a odrzuca Sokratesa, Platona, Arystotelesa nawołujących do odpowiedzialności za wspólnotę, za państwo. I potem dziwimy się, że w przestrzeni publicznej pojawiają się te wszystkie fake newsy, nieprawdziwe informacje, manipulacje społeczeństwem. Dziwimy się tu za Naomi Klein, autorką No Logo oraz Doktryny Szoku, że system traktuje społeczeństwa, państwa, jak hodowcy gęsi, którzy wkładają im do dziobów duże rury i wpychają im do gardeł jedzenie. Tak samo jak społeczeństwu wpycha się manipulacje, nieprawdziwe informacje i to wszystko, co powoduje, że zwykły człowiek nie czytający książek, nie obserwujący, ale reagujący na kate-, w kategoriach bodźców, przycisk, strzałka, nie jest w stanie odróżnić prawdy od fałszu. Masa miażdży na swojej drodze dosłownie wszystko, jak pisał w Buncie Mas José Ortega Gasset, a masa nieoczytana, masa pozbawiona zdolności do refleksji jest jeszcze bardziej niebezpieczna. I niech nikt mi nie mówi, że konsultowanie tak ważnych spraw jak konstytucja, ustrój państwa z takim społeczeństwem będzie łatwe, bo jestem przekonany, że jeśli te współczynniki w zakresie czytelnictwa, a przypomnę tą liczbę jeszcze raz, sześćdziesiąt trzy procent społeczeństwa nie przeczytało w ubiegłym roku żadnej książki, będzie jeszcze gorzej.